Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Oskar Mały Gospodarz. Dzisiaj jest taki nietypowy odcinek, ponieważ wiecie, że ja nagrywam króliki, lecz dzisiaj postanowiłem pokazać wam <clears throat> bydło mojego taty. A więc tam jest cielaczek, jałóweczka. Tu są wszystkie krowy. O. Tu są wszystkie krowy. Więc teraz sobie przejdziemy do nieco mniejszych. I ja się zaraz wam i zaraz się widzimy. Tylko ja sobie przejdę do tych mniejszych po prostu. A więc już jesteśmy u młodszych. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jałówek, dwie brauszwiczki i cztery HF-y. Przejdziemy dalej. Tu są dwie jałówki. Tu i tu. Tu jest krowa, bo ogólnie jest 25 krów. Tu są starsze. A więc w tym odcinku to by było chyba już na wszystko. A więc ja już się z wami żegnam. Ogólnie tu są cztery jałówki i tu też. Bo ogólnie jest wszystkich razem 25, 6, 30, 3 plus 8, 41 sztuk bydła wszystkiego jest. A więc ja już się z wami będę żegnał. Do następnego. Cześć.